Mama krząta się w kuchni od rana, myśli wciąż o niebieskich migdałach. Gdy pytamy, co ugotowała, dziś pieczeń dla was mam z hipopotama. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty. Nasza mama niezwykła kucharka, krokodyla wrzuciła do garnka. Krasnoludek wpadł jej do sałaty, a w piecu piecze się zegarek taty. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty. Ten krokodyl, co uciekł z ogródka, w przedpokoju chciał zjeść krasnoludka. Choć zegarek czuje się fatalnie, to obiad był dziś bardzo punktualnie. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty.
Jak cudownie mieć rodzinę, która uczy, wychowuje, która wspiera i pomaga i bliskimi się zajmuje.
Moja mama lubi kwiaty, a nie lubi gotowania.
Moja woli gotowanie niż sprzątanie i zmywanie.
Moja lubi czytać książki.
Moja biega i nie stoi.
Każdy z nas jest przecież inny, więc są różne nasze mamy.
One wszystkie nas kochają i my wszystkie ich kochamy.
Tatusiowie też są różni.
A mój na przykład lubi śpiewać.
A mój bardzo lubi ziewać.
Mój uwielbia czytać książki. Mój ucieka od hałasu.
Oglądamy koszulkę. Kiedy zbliży się rodzina i zasumną wszystko pogawędką na końca i naprawdę jest wesoło.
Kiedy wpada babcia z dzieckiem, tata męczy się z obiadkiem.
Mama jak to mama, to sprzątanie narzekania. A gdy już jesteśmy razem.
I najemy się pyszności.
Mama się uczy od zabawy, rozmów, śmiechu i radości. Ciepło rodzica na sercu. Bo najlepiej jest na świecie, gdy szczęście mieszka w domu i rodzinka jest w komplecie.
Tata to okropnie fajny facet, nie chciał draki, więc dzieciaki wziął na spacer. Dobrze z tatą iść, dobrze z tatą iść. Teraz pewnie dla ochłody zaprowadzi nas na lody, zimne lody dla ochłody, zimne lody dla ochłody, to jest myśl. Choć nasz tata robi strasznie duże kroki i nie patrzy wcale na nas lecz obłoki. Dobrze z tatą iść, dobrze z tatą iść. Teraz pewnie dla ochłody zaprowadzi nas na lody, zimne lody dla ochłody, zimne lody dla ochłody, to jest myśl.
Kocham, kocham cię niezmiennie, to permanentny stan. Bo tobie szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie, To permanentny stan, bo tobie szukać niepotrzebnie. Te drugie pół już mam od lat. Nie miałam tylko nic, los zesłał ciebie mi, jak w puzzle część wypełniasz brak. Szkło potłuczone serc, zgubiłeś w jedną rzecz, to było to, to był ten znak. Nie wiem, jaką magię w sobie ma, masz, a skoro tak pewnie piękne życie czeka na nas, tak pełne barw. Tak dobrze, dobrze, tak dobrze jest nam, tak dobrze, dobrze, tak dobrze jest nam, tak dobrze o wielu, o wielu lat. Tak, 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 kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan, bo tobie szukać niepotrzebnie. Te drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan, bo tobie szukać niepotrzebnie. Te drugie pół już mam od lat. Nie bajką życie jest, czy byle każdą rzecz, a tylko ty dodajesz barw. Naprawiasz nudny dzień, znów zaskakujesz mnie, przy tobie wciąż mam dwadzieścia lat. Nie wiem, jak to robisz, ale ma, masz w sobie ten czar pewne. Nieozłącznie dobrze nam, nam, razem od lat. Tak dobrze, dobrze, tak dobrze jest nam, tak dobrze, dobrze, tak dobrze jest nam, tak dobrze o wielu, o wielu lat. Tak, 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 kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan, bo tobie szukać niepotrzebnie. Te drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan, bo tobie szukać niepotrzebnie. Te drugie pół już mam od lat.